Dzień dobry, witam Państwa dzisiaj w programie. Mamy oczywiście środę 13 marca, więc czas też jest taki, że 10:32, więc w sam raz, żeby zacząć nasz program Świat Walut. Z tej strony jak zawsze Marek Rogalski, jak zawsze 28 minut komentarza dotyczącego sytuacji na rynku forex, czyli waluty, surowce, indeksy. Zanim to wszystko, to oczywiście krótka plansza mówiąca o tym, i to dobrze już pewnie wiecie, ci co oglądają program regularnie, że tutaj nie ma rekomendacji, że tutaj dostajecie Państwo przekaz edukacyjny, przekaz informacyjny, przekaz takiej właśnie wiedzy, analityka, jak można do rynku podchodzić, natomiast już dalsze Państwa postępowania, Państwa ruchy już jakby są wyłącznie wasze, tak, więc tutaj nie ma z mojej strony jakichś konkretnych rekomendacji czy sugestii. Dobra, idziemy sobie dalej. Tak jak powiedziałem, program trwa 28 minut, to jest na żywo. Można tutaj pisać pytania na czacie i widzę, że dzisiaj jest ich sporo. Także bardzo miło, że oglądacie i też oczywiście można wysyłać do mnie maile m.rogalski@bossa.pl i też można oczywiście polubić program Świat Walut na Facebooku. Mamy taką właśnie stronę. Zachęcam, żeby tam też być aktywnym i oczywiście jak ktoś ma ochotę postawić wirtualną kawę jako takie podziękowanie za materiał, który codziennie Państwo dostajecie. Mam wrażenie, że materiał cenny w Waszych, tak powiem, dalszych działaniach, przemyśleniach, więc tutaj forma podziękowania jest taka, że właśnie można kupić wirtualną kawę. Adres jest tutaj na planszy https buycoffee to /świat.walut, więc zapraszam tych, którzy mają taką ochotę. Dobrze, idziemy dalej. Idziemy dalej. Dzisiaj będzie trochę o dynamice płac w Japonii, a też potem przejdziemy płynnie do inflacji w USA, przejdziemy też do sytuacji na miedzi, na bitcoinie i na polskim złotym. Także zapraszam do oglądania. Co takiego dzisiaj ważnego będzie? Tu widzę, że nie <laughs> poprawiłem tego, co jest, przepraszam, na zielono.
Po prostu zostało trochę z wczoraj jeszcze ten kawałek. Oczywiście nie chodzi, znaczy tutaj chodzi o Bank Japonii, chodzi o to, że w przyszłym tygodniu mamy posiedzenie Banku Japonii i mamy dzisiaj takie informacje dotyczące dość, że tak powiem, wyraźnych wzrostów wynagrodzeń, bo dzisiaj w japońskiej prasie dużo się o tym pisze, tam jedne z największych spółek przemysłowych w Japonii godzą się na podwyżki rzędu 11, 12, 13%, także dwucyfrowe podwyżki stóp procentowych, stóp, znaczy dwucyfrowe podwyżki wynagrodzeń w przedsiębiorstwach japońskich. Ja to mówiłem parę dni temu, tak, że taka presja, takie plotki się pojawiały. Dzisiaj właśnie mamy taki dzień, że część już tych rozmów się zakończyła i część firm to podaje do informacji, natomiast takie już całościowe ustalenia poznamy w piątek 15 marca. No i powstaje pytanie, czy Bank Japonii ugnie się, czy ugnie się pod, tak powiem, presją tych informacji, że jednak dynamika płac no, może tutaj oczywiście być wyraźna i przecież sam prezes Ueda mówił o tym, że jak zaczną rosnąć wynagrodzenia, no to trzeba działać, nie ma co czekać itp. itd. Natomiast potem, i to właśnie było wczoraj, to mówiłem, wczoraj były wypowiedzi pana Uedy, który jednak zaczął, jak to się mówi, szukać dziury w całym, tak? Czyli prezes Banku Japonii zaczął stwierdzić, że no musi mieć taką już na pewno pewność, że ta inflacja trwale osiągnie cel. Potem zaczął mówić, że tutaj dostrzega pewien niuans w postaci tego, że wyhamowywuje dynamika wydatków konsumentów w Japonii. Także tutaj coś takiego szukania jakby dziury w całym, ale mam wrażenie, że chodzi generalnie o to, tak naprawdę, chodzi generalnie o to, że Bank Japonii nie lubi działać pod presją. Zresztą nie tylko Bank Japonii, w ogóle decydenci w Banku Centralnym nie lubią, kiedy rynek mówi im, co mają robić. Oni wolą mieć poczucie, że sami, tak, są sprawcami tego, co tutaj myślają. Więc to bardziej i bardziej w tą stronę. Teraz no i spójrzmy, jak to wygląda pod kątem oczekiwań co do... Aha, to widzę, że coś mi się zablokowało. Dobrze. Pod kątem oczekiwań co do potencjalnej podwyżki stóp procentowych i widzimy, że w przyszłym tygodniu te oczekiwania to jest 44%. Jeszcze 2 dni temu to było 51%, więc one się dzisiaj nie podniosły po tych informacjach właśnie o tych rekordowych, tak, bo najwyższych od nieraz 30 lat podwyżkach wynagrodzeń.
I to by pokazywało, że rynek trochę jest taki sceptyczny jednak, tak, co do tego 19 marca. I to tłumaczy, dlaczego dzisiaj jen jest słaby, tak? Czemu jen dzisiaj nie zyskuje, tak, tylko lekko traci. Wydaje się jednak, że warto zwrócić uwagę na takie troszkę spojrzenie nie w krótkim terminie, tylko w dłuższym terminie. I tu Państwo widzicie 27 punktów bazowych jest takich implikowanych, tak, powiedzmy podwyżek stóp w tym roku, tak? Czyli to są prawie że 3 podwyżki po 10 punktów bazowych na każdą. Ja mam wrażenie, że tutaj my się będziemy przesuwali w stronę 30 i 30 paru punktów, tak? Że rynek zacznie dostrzegać jedną bardzo ważną rzecz, że po prostu Bank Japonii może się spóźnić. Może się spóźnić z podwyżkami stóp. To zwlekanie teraz może okazać się błędne, ale co jest ważne, to jest to, że jeżeli Bank Japonii się spóźni, to to jest, proszę Państwa, świetna informacja dla jena, ponieważ później będzie musiał to nadgonić, tak? Więc tych podwyżek może po prostu być więcej, może być cała seria, tak? Plus oczywiście zdejmowanie innych tutaj tych elementów, tak? Ultraluźnej polityki, czyli wycofanie się już całkowite z programu kontroli krzywej rentowności. No i pytanie też, co generalnie Japonii zrobi z tymi aktywami, które przecież nakupował za potężne pieniądze, tak, w ostatnich latach. Więc ciekawy wątek. Myślę, że to będzie na pewno coś, co będzie dla rynków ważne. Tak mi się właśnie nasunęło teraz tak bardzo szybko, że to, co powiedziałem o tym, co Bank Japonii zrobi z aktywami, może być dosyć istotne dla, proszę Państwa, indeksu Nikkei w Japonii, tak, giełdowego. To też tego pewnie przejdziemy. Nie wiem, czy dzisiaj zdążymy, ale generalnie przejdziemy. Natomiast tak, w krótkim terminie dolar do jena dzisiaj idzie w górę, czyli tak powiedziałem, jen jest nieco słabszy, ale dolar jen nie pobił wczorajszego szczytu, czyli 148,15 nie został naruszony. Niemniej ja pamiętam, że mówiłem Państwu chyba jeszcze wczoraj, że tak z punktu widzenia książkowego, no to byłoby bardzo fajnie, gdybyśmy podeszli sobie tutaj w tą strefę oporu dziś około 148,50, tak? No to było bardzo, bardzo fajne. Więc pytanie, czy podejdziemy, tak? Czemu dolar jest mocniejszy? No bo wczoraj, proszę Państwa, inflacja w Stanach nie wypadła tak, jakby tego chcieli ekonomiści. Te dane, one zostały częściowo zignorowane, tak, przez rynek, bo rynek uznał, że to nie jest jakiś hiperproblem, ale przypomnę, że ceny, czy dynamika cen w USA wczoraj wzrosła, tak, rok do roku. Było oczekiwane, że pozostaniemy w lutym na poziomie 3,1, a w lutym mieliśmy podbicie do poziomu 3,2 rok do roku. Więc tutaj mamy pewien wzrost i analogicznie bazowa core, oczywiście ona dalej hamuje, ale też nie hamuje w takim tempie, jakby to można było oczekiwać. Czyli te dane inflacji są pewnym sygnałem, że proces dezinflacji w gospodarce amerykańskiej wyhamowywuje. No i teraz tak, można sobie jakby to na, że tak powiem, dwa sposoby tłumaczyć, że z jednej strony jeżeli ta inflacja nie chce wyhamowywać, no to może gospodarka będzie miała się lepiej i przejdziemy z jakąś fazę ożywienia inflacyjnego, ale z drugiej strony, proszę Państwa, te dane, które się przecież pojawiły dopiero co niedawno, tak, i to indeksy ISM, i to rynek pracy, one raczej sugerowały, że my wchodzimy w jakiś proces, ale spowolnienia w gospodarce amerykańskiej, a nie ożywienia, tak, czyli w sytuacji, kiedy mamy proces spowalniania gospodarki i inflacja nie chce nam jakoś szybciej spadać, to mamy pewien problem, tak? To jest jednak coś, co że tak powiem, może nie do końca mieć pozytywne skutki w średnim, znaczy bardziej w długim terminie, tak? Bo w średnim terminie to rynek jeszcze jest, tak powiem, na fali tu różnych swoich nieraz dziwnych przemyśleń. Tak patrzę, proszę Państwa, na ten kalendarz ze Stanów, bo w czwartek mamy dane dotyczące sprzedaży detalicznej, czyli to jest jutro, tak? One będą dość istotne, bo ta sprzedaż detaliczna, ona wypadła, proszę Państwa, słabo w styczniu. Pytanie, czy luty będzie lepszy, bo jeżeli luty też będzie słaby i dane o produkcji przemysłowej za luty, które poznamy w piątek, również będą nieco słabsze, no to będzie właśnie pokazywało to, co ja powiedziałem, tak, że gospodarka wchodzi w okres spowolnienia. No i teraz pytanie, czemu ta inflacja w takim razie nie chce szybciej opadać, tak?
To rodzi pewien problem, który rynek na razie nie chce dostrzegać, ale pytanie, czy sobie nie zacznie o tym spekulować w kontekście posiedzenia Fedu, które będzie 20 marca, bo zawsze przy tym posiedzeniu będą się pojawiały pewnie różne tezy, różne jakieś tam opinie, czy to dziennikarzy, czy analityków i tak dalej w USA. Natomiast ja zwrócę uwagę Państwa na jedną taką rzecz dość istotną, sądzę, za już niedługo. Chodzi mi o kwestię tego, że rynek ostatnio nastawia się często na taki schemat, że jak zaczną się obniżki stóp procentowych, to one będą robione regularnie. Czyli co posiedzenie Fed będzie ciął stopy. Tak? Tak sobie rynek jakoś to wykoncypował już od pewnego czasu i się tego ciągle trzyma. Natomiast ja spotkałem się w ciągu ostatnich 2 tygodni z jedną wypowiedzią, nie pamiętam już kogoś z Fedu, nie pamiętam już nazwiska tej osoby, natomiast przedstawiciela właśnie Fed, który powiedział, że należy wziąć pod uwagę to, że Fed nie będzie ciął stóp co każde posiedzenie. I mam wrażenie, że w kontekście właśnie tych danych o inflacji, które się pojawiły wczoraj, taki scenariusz może być, że tak powiem, istotniejszy z punktu widzenia tych oczekiwań, że właśnie Fed zacznie ciąć stopy pewnie właśnie w czerwcu, natomiast żebyśmy nie oczekiwali tego, że to będzie, nie wiem, tak, czerwiec, to od razu, że to będzie lipiec, wrzesień, tak, listopad i grudzień, tak. Nie, tak nie będzie. To może właśnie być co dwa, nawet co trzy posiedzenia może być ta obniżka stóp, więc to też może być coś, czego rynki w tym momencie nie uwzględniają w swoich decyzjach, w swoim tak jakby przemyśleniu. Natomiast tak, oczywiście wiadomo, im mniej tych obniżek stóp, no to tym koncepcja jakiegoś szczególnie słabego dolara się do końca nie klei. Natomiast mówię, to są rzeczy, które są długofalowe i które rynek jeszcze, że tak powiem, nie dostrzega, jeszcze nie bierze pod uwagę, bo dalej jest takie myślenie takim schematem, że a w sumie wczorajsza inflacja, no ciut tam nie wyszło, ale dramatu nie było i idziemy sobie swoim torem, tak? No jak się patrzy na zachowanie się dolar indeksu, no to tak naprawdę poza, proszę Państwa, tutaj tym, co pokazuje dolar jen i trochę też dolar frank, no to generalnie amerykańska waluta nie jest jakoś szczególnie mocniejsza. Tutaj spójrzmy sobie na ten dolar indeks, wykres tygodniowy.
Oczywiście chodzi o future, tak, na dolar indeks i tutaj mamy, proszę Państwa, bardzo ładnie jest to tutaj rozegrane do mniej więcej właśnie połowy czarnej świeczki z zeszłego tygodniaśmy, tak powiem, doszli i to jeszcze było wczoraj, chwilę właśnie po tych danych o inflacji i potem dolar zleciał w dół. Także oddał to, co zarobił, zyskał, tak, po inflacji. I to by pokazywało, że w krótkim terminie rynek nie będzie się przejmował tym, co może stać się za te kilkanaście miesięcy, tak, że Fed będzie ciął stopy nieregularnie. O tym jeszcze się w ogóle nie myśli, tak? Jest myślenie tego typu, że po prostu tak czy inaczej ta obniżka stóp i tak będzie w czerwcu, więc nie ma powodu, żeby jakoś coś zmieniać, tak? To, cośmy tak po wczorajszym w sumie dniu zaobserwowali, no to mamy to odreagowanie na rentownościach obligacji, tak? Czyli one skoczyły z tego 4,08 do 4,15, 4,16. Ja Państwu mówiłem jeszcze wczoraj, tak, że te obligacje nie chciały już, znaczy, że te rentowności nie chciały spadać w dół już od czwartku, piątku. Odskoczyły do góry. No pytanie, czy to jest coś, co będzie rodziło dalsze wzrosty, czy też będzie po prostu rodziło znów falę spadkową. Tutaj tylko dopowiem, że mocny opór to jest okolice 4,19, 4,20 i wydaje się, że to jest nie do przejścia, czyli że rentowności będą spadały, tak? A jak będą spadały rentowności, to właśnie dolar też będzie najpewniej robił coś podobnego. No i teraz jeszcze jeden czynnik w tej całej układance, czyli zachowanie się rynków akcji i pytanie oczywiście, kto tu ma rację, tak? Bo wczoraj rynki akcji kompletnie, kompletnie, proszę Państwa, zignorowały to, co się tutaj zadziało w temacie inflacji. Jak patrzymy sobie na wskaźniki, to jest akurat dzienny future na S&P 500, jak patrzymy na wskaźniki, to widać, że to się generalnie dopiero, uwaga, to się dopiero rozpędza, tak? Tu nie ma jakiegoś wykupienia, tak? Tu dopiero może być wykupienie, tak? Czyli tak naprawdę to, co się dzieje na giełdzie, można nazwać tak trochę z przekory prawem longa. Tak? Prawo longa polega na tym, że wszystkie informacje, które spływają, i tak są interpretowane pod kątem wzrostu. No i można oczywiście uznać, że jeżeli inflacja rośnie, to na przykład są wyższe marże spółek, tak? Lepsze wyniki. Nieważne, że mnożniki będą gorsze, nie? Ale można tak zrobić, tak? Więc zawsze sobie można wybrać coś, co się nam podoba. No i tutaj mówię, ten wykres i to zachowanie się właśnie giełdy amerykańskiej po wczorajszej inflacji pokazuje, że my wchodzimy w to, o czym ja mówię od paru tygodni, hiperbolizacja ruchu wzrostowego, czyli po prostu nikt nie będzie na nic patrzył, tylko będzie klapki na oczy, tak, i w jedną stronę będziemy szli, tak. Więc tak to mniej więcej może wyglądać i nie bądźmy się zdziwieni, że tak to się będzie działo, tak. Także tutaj wybicie na nowe szczyty, jeżeli chodzi o ten future S&P 500, to jest kwestia pewnie, nie wiem, dnia, dwóch, tak, i tak dalej. Także nie ma w zasadzie sygnałów, które mogłyby nas jakoś zatrzymać. Troszkę chodzi gorzej Nasdaq i to w pewnym sensie można by tłumaczyć tym, że on chodzi gorzej, bo tutaj rynek w większym stopniu dostrzegł to, że ta inflacja jednak tak szybko nie będzie spadała, ale na całej fali rynku to nie zmienia niczego. Tak? Tutaj na Nasdaqu dopiero jesteśmy w przededniu wygenerowania ciekawych sygnałów, jeżeli chodzi o dzienne wskaźniki. I jeżeli to by się udało, no to mamy bardzo, bardzo ładne ustawienie wzrostowe. Dobrze, idziemy sobie dalej. Tak, powiedziałem o dolarze, że on wyczerpał ruch wzrostowy. Powiedziałem, że dolar jen jeszcze trochę tam ma, bo tam jest trochę inna specyfika. Dolar do franka też dzisiaj idzie lekko w górę. Nie są duże, duże ruchy, ale tutaj takie coś rzeczywiście obserwujemy. I dolar do franka, a tutaj mam akurat coś innego, ale już go pokazuję, jest dolar do franka i mamy takie coś. Ale pytanie, czy ten wykres coś nam sugeruje? No jak dla mnie to, patrząc przez pryzmat właśnie tej tygodniówki, widzimy, że histogram się obniża, czyli idziemy w proces wyhamowywania przed zerem na MACD. To jest tak, jakiś po prostu zobaczyłem sygnał raczej słabości trendu wzrostowego. Druga sprawa, mieliśmy no nie tak dawno, w zeszłym tygodniu naruszenie linii wzrostowej trendu, więc dolar do franka tutaj nie zmienia jakby tego układu, że on po prostu będzie szedł w dół, bo dolar może być właśnie słaby. Dobrze, teraz tak, euro-dolar, poszczególne pary przelecimy bardzo szybciutko. Euro-dolar jest tutaj, czyli mamy dzisiaj konsolidację wokół 1,0924, 25. Wczoraj wybronił się poziom 1,09, nawet nie udało się, proszę Państwa, zejść do tego mojego poziomu tu 1,0887, także to też pokazuje, że rynek zaczyna uciekać sprytniej do góry, tak, nie chce zejść tam, gdzie mógłby zejść. Więc tutaj to tym bardziej, tak, pokazuje, że mamy ten trend do góry, tak, i on się będzie po prostu rozpędzał. Funt dolar. Funt dolar dzisiaj troszkę dane mieszane były z Wielkiej Brytanii.
Ale rynek jakby dostrzega to, o czym ja Państwu mówiłem niedawno, tak, że jeżeli Bank Anglii może ciąć stopy dopiero gdzieś po wakacjach nawet, no to po prostu funt dolar ma szansę szerować wyżej. I teraz nawet po tych danych dzisiejszych jest troszeczkę funt dolar niżej z tego, co było z samego rana, ale jest wyżej niż to, co było wczoraj po inflacji. Czyli przy takim układzie świecowym to jest zapowiedź tego, że możemy odreagować, czyli możemy iść do góry w ślad za tym, co będzie robił dolar na szerokim, szerokim rynku. I teraz jeszcze może tutaj dorzucę coś, co Wam przygotowałem, tak, a, miedź, dobrze. Wiem, że to jeszcze była osoba, która się zawsze nie pytała o parę funt do jena. Staram się tutaj dziś tego funta jena znaleźć przy okazji, jak stoimy przy funcie. To tak, funt jen. Funt jen chyba właśnie nam się zaraz załaduje. O, proszę bardzo. Jest i nasz funt jen. Ale tutaj Państwo widzicie, sytuacja nie jest szczególnie najlepsza, tak? Bo mamy tak naprawdę trend spadkowy. I ten trend spadkowy, on ma jakieś tutaj korekty, ale generalnie tutaj jen rozdaje karty, tak? Jen rozdaje karty, a tak jak mówiłem, jen i Bank Japonii, może nie od razu, nie dzisiaj, tak, ale perspektywa kilku tygodni, miesięcy tam jest taka, że jeżeli rzeczywiście Bank Japonii się spóźni z podwyżkami stóp procentowych, no to będzie mieć, tak powiem, niezłą jazdę na jenie, tak, bo po prostu będzie musiał gonić Bank Japonii ze stopami do góry w miarę szybko. Dobrze, idziemy teraz sobie dalej. Idziemy sobie dalej, mamy proszę Państwa tutaj miedź i właśnie na miedzi dochodzi do bardzo ładnego ruchu 3,98,5 teraz i tu widać już wychodzenie tutaj z tej takiej konsolidacji, takiego oporu, tak, tutaj tego, co jeszcze było rysowane nie tak dawno, czyli miedź idzie mocno w górę i mocno idzie w górę miedź, to może sugerować moim zdaniem to, że mamy takie sygnały, które będą prowadziły do tego, że inwestorzy zaczynają dostrzegać potencjał w rynkach emerging markets. No ja pokazywałem taki wykres niedawno w programie, pokazywałem Państwu indeks w Chinach, pokazywałem Państwu też MSCI Emerging Markets. Może go pokażę jeszcze raz, bo on tu jest bardzo wdzięczny do takiej analizy. To jest MSCI Emerging Markets. Tutaj wychodzą nam bardzo ciekawe rzeczy, jeżeli właśnie przyciągniemy sobie ten temat tutaj do góry i uznamy, że zmierzymy się za chwilkę z tym oporem, to mamy szansę go wybić. Także ta miedź, co miedź pokazuje teraz, to jest taki mocny sygnał tego, żeby uznać, że będzie większy popyt wokół rynków wschodzących. Więc jakby ta hossa w USA, ona zaczyna mieć kolejne segmenty, czyli jest próba rozegrania innych tematów, takich z reguły słabszych, jak właśnie Emerging Markets, ale tym razem mogą tutaj się nam ładniej podnieść. I Bossa PLN, on w tym tygodniu wybił się na nowe szczyty, teraz się lekko cofa, a to jest tylko cofnięcie, wrażenie tych poziomów, które były wcześniej szczytami, a teraz są wsparciem, czyli rejony listopadowo-grudniowych szczytów, znaczy maksimów, tak? I tutaj też, co Państwu kiedyś mówiłem, MACD nad zerem ładnie wykręcił, więc mamy pozytywne tematy wokół złotego i tak powiedziałem, jeżeli będzie większe zainteresowanie rynkami emerging markets, no to wtedy złoty na tym jeszcze może skorzystać, tak? Czyli to, co tutaj tłumaczyłem, że jest naruszenie 4,29 tego dołka, który był w grudniu na euro złotym, no to teraz mamy tylko ruch powrotny, tak? Mamy ruch powrotny i po tym ruchu powrotnym powinniśmy przystąpić do takiego dosyć konkretnego już ruchu, czyli euro złoty mocniej w dół, szybko schodzący w okolice 4,24 i potem zobaczymy, co dalej, bo jeżeli by chciał zejść niżej, no to wtedy mielibyśmy jeszcze, tak dopiero mielibyśmy tak sygnały, tak? Takie bardzo, bardzo już mocne. Ale na razie mówimy o poziomie 4,24 i dolar złoty jest tutaj, mamy to na tym wykresie, proszę Państwa, dolar złoty jest 3,93, nieco się odbił, ale to, tak jak Państwu tłumaczyłem niedawno, to nie zmienia wiele, tak? Czyli tutaj takie odbicia mogły mieć miejsce, natomiast do średniego terminu jakby nie mają większego wpływu, bo tutaj jeżeli euro-dolar będzie rósł do góry, dolar będzie słaby, silny złoty, silne rynki wschodzące, to dolar złoty idący w stronę 3,88. Dobrze, dziękuję, to dzisiaj na tyle. Widzimy się, proszę Państwa, jutro. Do zobaczenia. Pozdrawiam.